Cześć, witam Was, Tomek z tej strony. Dzisiaj 3 czerwiec. Mija czwarty dzień praktycznie od momentu, kiedy ta rodzina chciała mi wylecieć. Udało mi się złapać matkę w ostatniej chwili i matkę odłożyłem, polikwidowałem mateczniki. Wczoraj robiłem przegląd i nadal odciągają jakieś dziwne mateczniki. Moim celem jest to, żeby zostawić im tylko jeden matecznik i żeby to zostało. Sprawdzę z Wami razem, zrobię po prostu przegląd razem z Wami i zobaczymy, czy dalej coś kombinują, czy wróciły do pracy jakiejś. Matkę już przełożyłem do innego ula, tak jak wcześniej wspomniałem, coś tam zaczyna działać, czyli dokładnie mówiąc już została, pogrubiła się, pszczoły ją dokarmiły i podejrzewam, że lada chwila będzie czerwić, nie? Dlaczego jej nie skasowałem? Dlatego, że po prostu zrobi mi jakiś mały odkład w międzyczasie, a po prostu później podmienię matkę, bo zamówiłem od Pawluka i podrzucę sobie tam matkę do nich i zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, to co? To działamy, ściągamy korpus. Pszczoły będą agresywne, podejrzewam, bo one tu są agresywne. Ja im przeszkodziłem w tym wyrojeniu się. Tak naprawdę pszczół jest za dużo już jak na dwa korpusy. No tak jak mówiłem, są agresywne i zobaczymy, co miałem powiedzieć. Pszczół już jest za dużo jak na dwa korpusy, ale nektaru po prostu nie było na tyle, żeby im dołożyć. Zobaczymy, jak to się ma. Pogoda jest dzisiaj niezbyt fajna. Popadało w nocy. Akacja ładnie dała wczoraj. Dzisiaj zobaczymy. Sprawdzam miodnie, czy nie odciągnęły znowu mi jakiegoś dziwnego matecznika. Bo jeżeli będą dalej odciągać mateczniki, to po prostu zlikwiduję tamtego jednego też i podam innego na wygryzieniu i chyba tak będzie najlepiej. Zobaczymy.
Cisza jest, na razie jest spokój. Muszę je trochę poddymić mocniej, bo są niezbyt cierpliwe. Noszą coś. Także akacja. Akacja się nałożyła z facelią. Będzie taki miód akacjowo-faceliowy. Coś noszą, ale to nie jest ten efekt jeszcze rodziny pracującej w pełni. Już zasklepiają. Zaczynam od miodni, żeby mieć pewność, że czegoś tu nie przyniosły. Ten matecznik, który zostawiłem, on już był zasklepiony od dłuższego czasu, tylko tak podejrzewam, że na, no nie wiem, kwestia kilku dni i się po prostu wygryzie. Już szumią. Wkurzone są.
Patrząc po ilości nakropu, niezbyt tam ciekawie to wygląda, więc tak jak mówiłem wcześniej, rodzina jest nadal w nastroju rojowym. Nie chce jej się za bardzo pracować. Czy teraz jak przyjrzałem miodnie, nie ma tu żadnych mateczników, nic nie jadły. Zobaczymy, co one tu pokażą. Jeżeli po wygryzieniu się matecznika nadal się będą zachowywać agresywnie, to po prostu je zmienię matkę, no i tyle. Bo może one nie są aż takie mega mocno agresywne, ale są wkurzające. A ja takiej pszczoły nie chcę. Też jakoś wybitnie się nie postarały, jeżeli chodzi o miód, także to jest jakiś, widzę, to kiedyś przyleciała mi jakaś rójka i to jest jakiś mieszaniec z buckfastem. Buckfast musiał być wcześniej, tylko że to się zmieszało wszystko. To matecznik? Nie. Coś podobnego do matecznika. No dobra. Polecimy, zobaczę jak to widać w ogóle. Dzisiaj to mi się tak podkurzacz rozpalił, że normalnie dym. Istny dym. Dalej coś kombinuję. Dalej coś kombinuję. Niemożliwe to jest. Po prostu to jest niemożliwe. Tak naprawdę to już nie mają z czego pociągnąć tego matecznika. Komołę gazową.
Tutaj już jest spokój. Tu już nie mają z czego. Robię to wolniej ze względu na to, żeby mieć pewność, bo one są po prostu wiszą na włosku, że tylko jak poczują, że jest więcej niż jeden matecznik, to zaraz pofruną, coś przypuszczam. A, przynoszą świeży nakład. Dobra, troszkę się wzięły do roboty, ale jeszcze to nie jest. Pyłek też noszą. Być może już poczuły, że ich plan uległ destrukcji, ale za spokojne to nie są. Bronią po prostu jednego matecznika, który im został. Nie, dalej kombinują. Kurde mać. Co za kurde. Muszę dobrze przejrzeć po prostu. Jutro ma być 28 stopni i podejrzewam, że to by była idealna pogoda, żeby mi wyparowały.
Noszą nakop, no to jest jakaś szansa, że coś wróciły. Mogą być takie wkurzone ze względu na to, że no mówię, tak jak mówiłem wcześniej, popsułem troszkę dzień. Tu znowu ciągną. Tu jest ten soczysty matecznik. Jeszcze się nie wygryzł, ale dalej kombinują obok. Więc zanim się wygryzie matecznik, to może zrozumieją w końcu, że nie polecą nigdzie. A pokażę ten matecznik może, nie wiem, czy go widać na samym spodzie. No jest mięsko, nie? Duży jest. Ale z drugiej strony też już kombinacja jest. I ja taki każdy matecznik chcę usunąć. Tu następny ciąg. Tu. <clears throat> Pszczoły wiszą, nie chcą się pracować, nie chce się pracować. Tu już nie ma na czym. Ale pięknie jak harcem pachnie. Jest szansa, że one wrócą po prostu do pracy. Pyłek spacerny.
Dobra, słuchajcie, tak jak na pewno widzicie, one są niezbyt spokojne, wręcz przeciwnie. Lata to towarzystwo nawet tu przy aparacie i no, wkurzone są mega, nie? Ogólnie była taka rodzina niezbyt, znaczy była taka spokojna. A teraz po prostu się coś porypało, przypuszczam przez to, że tak jak mówiłem wcześniej, zepsułem im ich plan ucieczki. Jeżeli ta agresja będzie dalej po wygryzieniu się tego jednego matecznika, zobaczymy, no to wtedy zadziałamy w inny sposób, damy inną matkę i tyle. Mam jeszcze taką jedną rodzinę do przejrzenia, bo tam jest troszkę inna sytuacja, tam bardziej są spokojne pszczoły. Też się chciały wyroić, też naczaskałem mateczników, zabrałem matkę, podałem im korpus z węzą, bo ich, no bo po prostu tam jeszcze zastosowałem coś takiego, że odwracałem na chwilę, zmieniałem kierunki miodni i podejdę z wami tam do niej. I tu muszę przejrzeć, bo wczoraj po prostu patrzyłem, o to jest ta rodzina tu na trzech korpusach. Na tych. I tutaj widzę, że już jest spokój. Ale wczoraj one w ogóle mi węzy nie odciągnęły i chcę zobaczyć dzisiaj, to znaczy odciągnęły w ogóle, nawet nie zaczęły pobielać węzy i chcę zobaczyć, czy one wróciły do pracy, czy nie tam, bo jeżeli nie, no to też jeszcze tam muszę to, no muszę pokrótce mówiąc zobaczyć, o co chodzi. Chcę przygotować, tak jak mówię, pewną rodzinę do przyjęcia matek od Pawluka i zobaczymy, jak to wyjdzie. No tutaj wszędzie fajnie pszczoły pracują, nie są agresywne, stoimy przodem do wlotka i nic się nie dzieje. Natomiast tamta rodzina, powrócę do niej, zobaczycie, co się będzie działo. Mega. Zaczyna się tu robić niezbyt, niezbyt fajnie. No ale zobaczymy, co je skłania do tego ataku. Podejrzewam, że właśnie o, już się zlatują.
Dobra, ja sobie zamknę ten ul. Wieczorem jeszcze raz go przejrzę i jeżeli już nie będzie żadnych prób mateczników, tego po prostu zostawiam i zobaczymy, co się dalej wydarzy. Dobra. W odkładach patrzyłem, to wczoraj podałem mateczniki do 3 odkładów, bo nie było matki. Nie wróciła z lotu godowego. Resztę się unasienniło, już czerwią, także jest w porządku. Dobra, trzymajcie się, do następnego razu. Wszystkiego dobrego, hej.